Łabecanki wystąpią w utworach Oj świci, słonko świci, jak widzimy zresztą, i A okrąglutkie niebo.
A okrąglutkie niebo.
A nigdzie nie ma kanta, a rzucę urzędnika, rzucę urzędnika, a wezmę muzykanta. A rzucę urzędnika, rzucę urzędnika, a wezmę muzykanta. A dejże Boże zdrowie, a ty ładny dziewczynie, a co mi buzi dała, co mi buzi dała, a w sini na drabinie. A co mi buzi dała, co mi buzi dała, a w sini na drabinie. A dziewczyno rumiano, a kochania bladego, a będziem się rumienić, będziem się rumienić, a jedno od drugiego. A będziem się rumienić, będziem się rumienić, a jedno od drugiego. A wszystkie kwiatki ładne, a najładniejszy to mój. A wszystkie chłopy ładne, wszystkie chłopy ładne, a najładniejszy to mój. A wszystkie chłopy ładne, wszystkie chłopy ładne, a najładniejszy to mój.
Łoj, świci słonko, świci,
ale nie każdemu. Łoj, świci lo bidnego, świci bogatemu. A inacy, inacy świeci lo bogacy, a lo bidnego chłopa skrobecek wystarczy. A i dana, i dana, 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 a lo bidnego chłopa skrobecek wystarczy. Łoj, bida mi bida, chłopu na zogunie. Łoj, cały dzień przerobię u pana na gumnie. Ani ma to ci ni ma, jak panu we dworze, a pełnemo śpichlerze i ziarna w kumorze. A i dana, i dana, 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 a pełnemo śpichlerze i ziarna w kumorze. A u pana we dworze pierogi z okrasą, a w nasy chałupinie jeno miska z kasą. A jeszcze na nią trzeba zarobić u pana, a podziękować dobrze, obłapić kolana. A i dana, i dana, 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 a podziękować dobrze, obłapić kolana.